My starałyśmy się gdzieś tam przejmować inicjatywę i grać trochę na takiej bez spięcia.
Boisko Białystok.
No i, i udało się tak, żeby, żeby jakoś super się też nie spinać, żeby nie robić prostych błędów, no nie?
Finał gry podwójnej juniorów. Maksymilian Daniela, K K Destor Piotr Trybunalski, Dawid Stańkowski, U K S Białystok.
Wyszliśmy po prostu nastawione na wygraną i dałyśmy z siebie wszystko. Co było dla nas najtrudniejsze?
Mm. Nie wiem.
No tak, nie, nie wiem, nie, nie.
Nie wiem.
Bez oczywiście lekceważenia, tak, przeciwników, ale no nie, nie było to bardzo jakieś stresujące dla nas. Wydaje mi się, wydaje mi się, że ze mnie już emocje trochę zeszły po singlu, bo na singlu byłam bardzo jakby taka zestresowana, bo, bo dawno nie grałam w Mistrzostwach Polski, więc dlatego pewnie już na tym deblu było, było lepiej.